W tym zadaniu mamy napisać program, który sprawdza, dla jakiego n suma szeregu jeden kwadrat plus dwa kwadrat plus trzy kwadrat plus n kwadrat jest mniejsza od dziesięciu tysięcy. I wiemy, że szukamy jakiejś sumy, więc na pewno będziemy potrzebowali zmiennej o nazwie jakaś suma. Będzie to zapewne zmienna typu integer, bo tutaj mamy wszędzie wartości całkowite tak naprawdę, więc możemy sobie od razu dodać zmienną typu integer, nazwać ją suma. I jeszcze będziemy potrzebować jakieś n, bo zobaczcie, że tutaj to nasze n się zwiększa. Mamy jeden, dwa, trzy i dochodzimy aż do n. No i musimy zobaczyć, dla którego n ta suma będzie mniejsza od dziesięciu tysięcy. Więc dodamy sobie też od razu to n. Tyle, że nasza suma będzie zaczynać się od zera, więc od razu możemy przypisać sobie tu zero, a nasze n, tak jak widzicie tutaj, zaczyna się od jedynki, bo mamy jeden kwadrat, dwa kwadrat, trzy kwadrat, więc tutaj od razu możemy sobie przypisać do n jedynkę. Potrzebujemy jakiejś pętli. Normalnie, jeżeli wiemy, ile razy ta pętla ma się wykonać, to możemy użyć pętli for, ale tutaj nie wiemy, ile razy ona się wykona, bo właśnie szukamy tego n, dlatego skorzystamy z pętli while. Czyli wpiszemy sobie while i do kiedy chcemy tą naszą pętlę wykonywać. No chcemy ją wykonywać do wtedy, kiedy suma będzie mniejsza niż dziesięć tysięcy. Czyli dopóki suma jest mniejsza niż dziesięć tysięcy, to wtedy chcemy wykonywać to, co będzie teraz wewnątrz tej pętli. Czyli chcemy zwiększać naszą sumę, więc wpiszemy sobie naszą zmienną suma i będziemy ją inkrementować o, o co? No oczywiście o kolejną potęgę. Czyli wpiszemy sobie power i teraz podajemy nasze n, a następnie drugą potęgę. Żeby zobaczyć, jak to działa do końca, to po każdej, po każdym zwiększeniu się tej sumy możemy sobie ją wyświetlić, żeby zobaczyć, jak to działa. Więc możemy sobie przejść tutaj poniżej i wpisać coś takiego, że cout, czyli wyświetl dla n, czyli w, przy pierwszym przejściu pętli będzie to jedynka, czyli dla n równego jeden suma ciągu wynosi, no i suma będzie wynosić, zaczynamy od zera i zwiększy się o jeden do potęgi drugiej, czyli o jeden, więc powinno nam w pierwszym przejściu pokazać jedynkę. I później n będzie się zwiększać. No ale musimy to zawrzeć, żeby to n się zwiększało. Więc teraz po tym wpiszemy sobie n plus plus. No i zobaczmy, jak to wygląda, więc teraz sobie to zapiszemy, damy kontrol F pięć I zobaczcie, że dostajemy takie kolejne linie ciągu. Mamy dla n jeden suma wynosi jeden, dla n dwa suma wynosi pięć, dla n trzy czternaście i tak dalej. I tu zobaczcie, że dochodzimy do momentu, gdzie dla n trzydzieści suma ciągu wynosi dziewięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt pięć i już dla n równego trzydzieści jeden suma ciągu wynosi ponad dziesięć tysięcy. No to już tego nie chcemy brać pod uwagę, czyli widzimy, że, e, suma tego ciągu jest mniejsza niż dziesięć tysięcy dla n równego trzydzieści. Więc możemy sobie na koniec jeszcze coś takiego dopisać. To może ja wcisnę Enter, żeby wyjść stąd. Możemy sobie przejść poza naszą pętlę i wpisać tutaj couta, że na przykład suma szeregu jest mniejsza od dziesięć tysięcy dla n równego. No i tu moglibyśmy sobie wpisywać z ręki, że po prostu trzydzieści na przykład wpisać, ale ja podałem po prostu n minus dwa. I dzięki temu dostaniemy trzydziestkę. Jeżeli nie potrzebujemy tej linii tutaj teraz wyświetlać, tylko sam wynik, to oczywiście możemy sobie tą linię albo usunąć, albo wykomentować. I jak teraz wciśniemy kontrol F pięć, to dostajemy komunikat, że suma szeregu jest mniejsza od dziesięciu tysięcy dla n równego trzydzieści. No ale ja ogólnie lubię, jak coś takiego się pokazuje, no bo wtedy widzimy bardzo łatwo, ym, na czym stoimy i jak to działa.